Witajcie na kanale Kwasogranie Franek z Arsenalami Gaz Metanu. Dawno niewidziana kariera. Przypomnijmy sobie skład: Inaku, Nitu, Cuesta, Gaspar, Harfas, Achara, Tala, Chrzanowski, Matricardi, Kanda i Bretanianu. To był piłkarz pozyskany z naszej spółki. Tadaw, Laurilaciano, Mancilla, Brooks. Pedału tutaj mieliśmy bardzo, bardzo małe fundusze. No, budżet transferowy 25 tysięcy, więc no, nie mogę powiedzieć, że tutaj szaleliśmy. I to jest fajne, zakończyć na poziomie 5 milionów, no na pewno. Zobaczmy, jak jest kalendarz, jaki jest harmonogram. Ok, ostatnio wygraliśmy 4-0. Teraz mecz pucharowy, potem znowu mecz u siebie. Zobaczmy, jak wygląda tabela. Czy mamy pierwsze miejsce? To jest ćwierćfinał, więc spoczko. Wejdźmy na tabelę i zobaczymy, jak wygląda liga. Mówię, tak jak mówiłem, dawno nie grałem w tą karierę, więc tutaj musimy sobie sprawdzić, jak w ogóle wygląda tabela. Drugie miejsce nie jest najgorzej po 13 spotkaniach, czyli jeszcze trochę spotkań przed nami, ale druga pozycja nie jest zła. Wiadomo, że celujemy w mistrzostwa. Pomimo tego, że z tego co pamiętam, to no, nie było tak kolorowo, raczej myślałem, że to będzie środek tabeli, a tutaj okazało się, że no, mamy szansę na mistrza. Idziemy tym tropem. Kurczę, powiem wam, że nawet nie pamiętam, czy to już nie jest drugi sezon Gaz Metanem. Muszę to sobie posprawdzać wszystko, <laughs> zapisywać, bo już z pamięcią nie jest tak dobrze. Harfas. Gaspar. Harfas. Inaku. Inaku. Inaku jeszcze przy piłce się utrzymuje. Dobrze, Nitu. Nitu. I 1-0. Zmieścił piłkę. Zmieścił piłkę. Pięknie. Bardzo ładnie. Gazmetan w Krakowie. Oj.
Brataneu, Kanda. Kanda zebrał się z piłką Kanda do Aczory. Aczora to był, pamiętam, że to był nasz flagowy zawodnik. Teraz piłka do Nitu. Nitu i mamy 2-0. Mam nadzieję, że nie było spalonego. Nie, nie było spalonego. Świetnie to zrobił Nitu. No, gwiazda naszego zespołu. Ramgas. Zobaczmy, jak to wyglądało jeszcze raz. Świetnie. Kurczę, dobrze mi się gra tym gazmetanem, może tą karierę pociągnę. Wkurzyłem się na Stal Mielec ze względu na ten błąd, który występował. No, nie mogliśmy rozegrać już żadnego meczu z Ligi Mistrzów i no, tutaj przystopowała tam ta kariera, pomimo tego, że no, naprawdę fajnie zespół był prowadzony i zbudowany. Teraz Nitu odzyskują piłkę piłkarze Cracovii w środku boiska albo Kanda. Błąd teraz naszego bramkarza. No i teraz Gaspar. Inaku. Bez większych problemów mamy 3-0.
Noski. Ostatni nasz transfer. Ten transfer dobrze pamiętam. Fajnie, że udało się go zrealizować. Na pewno jest wzmocnieniem naszej obrony. Tutaj teraz problemy. Brateniał, dobry wyskok. Świetne wybicie do Tali. Tala. Kostea. Utrzymują się piłkarze Gazmetanu przy piłce. Tala. Gaspar. Zawodnik, który był rezerwowym. Ajajaj, piękna wrzutka, piękna bramka. 38 minuta. No, do zapamiętania, naprawdę szapoba. Zobaczmy to jeszcze raz. I tu. Tym razem Aczara faulował albo będzie dośrodkowanie w nasze pole karne. Lekkie zamieszanie, ale tutaj czyści jeden z naszych zawodników. I tu kolejny raz indywidualna akcja naszego napastnika, gdzie po kolejną bramkę, nie, czeka na Inaku, czeka na Inaku, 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 jest Kostea, jest Kostea, piłka do Aczary, Aczara ma dużo miejsca, przymierzył, no i mamy 5-0. No, ten wynik w tym meczu może być dwucyfrowy, coś pięknego. Bardzo dobra dyspozycja drużyny Gazmetanu, straszna lekkość w grze tego zespołu. Czuję się, jakby zespół przeciwny był praktycznie nieobecny podczas tego spotkania. Nitu zostaje, Inaku zostaje. Będą jakieś zmiany na pewno w zespole, ale też wiemy, że za 2-3 dni mamy kolejny mecz, więc tutaj no, może wyeksploatujemy tych zawodników do zera, a w druga drużyna, znaczy zmiennicy wejdą po prostu do podstawowego składu, więc zobaczymy, jak to będzie. Trochę teraz gra po przerwie Gazmetanu siadła przez te pierwsze minuty, ale tutaj wiadomo, jest wynik 5-0, nie ma presji, stracimy bramkę, to stracimy. Wiadomo, że fajnie byłoby, gdybyśmy no, jednak zachowali czyste konto i tą grę do końca, ale gra ma cieszyć oko, cieszyć kibiców i tak właśnie postaramy się zagrać ten mecz do końca, stwarzając sobie kolejne okazje na zdobycie bramki. Teraz Busu przejmuje to podanie niedokładne, które szły w stronę Aczary. Aczara czekał, żeby jeszcze dograć futbolówkę do napastników czekających w polu karnym. Harfas. Harfas, Nitu. Dobrze Nitu na drugą stronę, ale nic z tego. Gaspar. 58 minuta. Pauza. Tutaj próbuje zagrać na obieg, ale dobrze Chrzanowski z Talą uzupełniają się na boku, nie pozwalając na otwarcie skrzydła, nie pozwalając na otwarcie tego ataku. Teraz Bauza. Dobrze, teraz Kampaniaro. Oj, świetnie przeszli. Świetnie przeszli pomiędzy obrońców, znaleźli jednak lukę. No i tutaj mogło być gorąco, ale trochę szczęścia naszego bramkarza, poprzeczka i dokonamy pierwszych zmian. 5-0, zajdzie Gaspar. Gaspar, może Harfas zejdzie, wejdzie Mancilla za niego. Lawrence albo Nishimura. No i teraz zastanawiam się, może Cipman. Cipman? Bo Jadaw niech zagra. Jadaw niech zagra zamiast Kostei. Zobaczmy, jak spisuje się Jadaw na te ostatnie 30 minut. Kanda, gdzieś taki wślizg w ogóle nie. Matricardi, dobra interwencja naszego obrońcy. Wślizg w ogóle nie atakujący, bo był gdzieś tam. Teraz Nishimura, dobre wejście naszego zawodnika. Nishimura. Oj, za daleko, za daleko, ale jest Kanda. Nishimura jeszcze walczy. Aczara. No tutaj była szansa, gdyby Nishimura zdecydował się na indywidualną akcję, no to moglibyśmy mówić o szóstej bramce, a tak to jest okazja do pierwszej bramki dla Cracovii. Matricardi. No i pełen spokój u zawodników naszej drużyny Gazmetan. Ale jak widzicie, już jest rozluźnienie, już coraz więcej błędów popełniają piłkarze Gazmetanu, coraz częściej dochodzą do sytuacji strzeleckich piłkarze Cracovii. No i teraz mieli okazję i zdobyli bramkę na 5-1.
Myślałem, że tutaj będą cieszyć oko grą piłkarze Gaz Metanu w drugiej połowie, ale widać, że zaliczka 5 bramek pozbawiła chęci gry nawet Nitu. Nie ma już takiego ciągu na bramkę, nie ma tylu sytuacji, co z pierwszej połowy. Nishimura czekał na to podanie. 5-2. Ale i tak awansujemy. Mancilla, aj błąd teraz Mancilli. Mamy to 5-2. Nitu z gratulacjami, z piłką. No, zdobył dla nas sporo bramek dzisiaj. 3 brameczki, dziesiątka, Inaku, jedna bramka, jedna asysta, Aczara. No, bardzo dobry mecz naszej drużyny. Nawet Mancilla dostał za oceny, no ale wiadomo, mało grał, a poza tym sprokurował 2 razy akcję, stracił piłkę w środku pola. Tutaj nie najlepsze rozwiązanie. Przechodzimy dalej, to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie ten kanał, będziecie komentować. No i widzimy się w kolejnych odcinkach Franek Koledzy ze Starami Gaz Metanu. No pewnie tak. Jak widzicie, lubię to wracać od czasu do czasu do tej kariery, gdzieś tam sobie ją klikać. No, daje radość z gry, dobre wyniki. 4-0, 5-2, 1-1. Tutaj zobaczmy 3-3, 2-1, czyli nie zawsze jest tak kolorowo, a 5-2, no takie wyniki się zdarzają, ale jak widzicie, to nie jest reguła, no ale fajnie, że jest taka łatwość w tej grze. No i na pewno gdzieś tam będziemy szukali kolejnych wzmocnień zespołu. Budżet na pensję mamy 7000, więc nie jakieś szaleństwo. No ale tutaj jest na pewno kilku zawodników, których chętnie byśmy sprowadzili do naszego zespołu. Brooks ostatnio przyszedł, ale tutaj widzicie, Ślisz jest, jak Kamiński, to już o nim w ogóle nie wspominam, bo na pewno nie przyjdzie. No ale jest trochę tych zawodników do przeglądnięcia i sprawdzenia. Na razie ten skład budujemy bardzo powoli, ale jak widzicie skutecznie i może okazać się, że zdobędziemy mistrzostwo Rumunii. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.